Tak sobie myślałem, w jaką grę by tu zagrać. Może trochę to potrwało, ale w końcu znalazłem. Mamy grę o nazwie jakże korzystnej dla tej gry. Liga Ostrzy. Tak, nie przesłyszeliście się. Liga Ostrzy. Polskie nazwy mnie czasem zadziwiają. Dzisiaj zagramy sobie 10 takich meczyków. Z prawie każdego będziecie mieć przynajmniej jedną akcję. A ja zaczynam już pierwszy. Jakbyście nie wiedzieli, co to jest Liga Ostrzy, bo połowa ludzi nie wie, co to jest Liga Ostrzy, a zwłaszcza w polskiej nazwie. Jest to właśnie taka gra, gdzie kopie się piłkę do bramki. Wow. Pewnie powiecie, przecież to jest banalne, no. Kiedy gra się z jakimiś bambikami, to tak, ale no teraz może nie gram z bambikiem. O, widzicie? Już dostał. W ogóle jak wam się podoba ten film i w ogóle chcecie tą serię, to dajcie lajka, czego zbyt często nie robicie, ale wierzę w was. Słuchaj, kurde, zagadałem się. No. Więc w następnych filmach piszcie mi, ile mam zbierać hajsu, tylko żeby to nie były liczby typu milion, bilion i tak dalej. No, żeby było dosyć tak. Mam około 300, więc kurde, więc wiecie. Znaczy, na koniec filmu chyba wam pokażę. Nie wiem, czy nie zapomnę, ale gol! No, ale jak nie zapomnę, to wam pokażę. No i słuchajcie, teraz tak. Lecimy. Ale fajna muza w ogóle, co nie? Nie wiem, czy nie na copyrightsach, ale cicho, YouTube, nie słyszeliście tego. 1 z 10 mecz. Zobaczymy, ile wygram. Mój cel to jest wygrać około 5, ale lepiej by było, kurde, wygrać więcej. Teraz patrzcie. Tak, cyk, wysyłam. Ja! Patrzcie. Pyk, podcina. Ja pierniczę, ale to wybiłem z linii. Tu zamrożenie na linii. Go. O kurde. O ja pierniczę, poprzeczka. Przecież to się przed nim. Strzał. Strzał. Ja minąłem się z piłką, Boże. O Jezu. Ale gol. Dobra.
Nie! Jest! Jest! Boże! Wywaliłem z samej linii. Tak! Gol! Wreszcie. O, nie wiem, jak to nie wpadło, ale wywalona z samej linii piłka. Ajajajajaj! Pierwszy... Przegrany, niestety przegrane. By była szansa trochę jeszcze zagrać, ale... Kurde. Szkoda. Nie powiem, że nie. Mamy oponenta, słuchajcie. Bierzemy co? Niebo. Niebo. Tokio. Nigdy nie byłem na Tokio jeszcze. Grałem trochę w tą grę i to jest niebo. Dokładnie. Bum. Kurde, nie! Nie ruszyłem się z miejsca, ja pie. Patrzcie, patrzcie to. Teraz go tak zmylę, że ja nie umiem grać. Bo chyba nie umiem. Ty, on na telefonie jest. A mnie rozrabia 2-0. Kurde! 3-0. Bum. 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 Czemu mam się poddać? <laughs> Gra jest dla mnie łaskawa już, ale ja się tak łatwo, kurde, nie dam. Gol. Dobra, teraz odpalam swoją bestię. Jeśli to jest moja bestia. Nie! Wywal. Nie, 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 wychodź tak. Co? Jak to się tak dziwnie odbija? Jest. Dołóż. Jest! Jest! Ja! Wywalam. Ja! Słupek! Jak coś samobóje się tu nie liczą! 5-2. Jest! Ja pierniczę, no nie, nie. Ona będzie grać. Teraz na moje nerwy. Wow! Boże, ale podbiegła! Przebiegła baba, kurde! Gol!
Nie, bo ona mnie tam... Nie, nie! Proszę pań. Ona chce, żebym wyszedł właśnie. Ja pierniczę. To jest mój drugi mecz. Nie! Mój drugi mecz. O, zgodziła się na ponowne. Dobra, trzeci mecz. Na końcu będziecie mieli napisane, ile wygrałem meczy. A ile nie, możecie liczyć, ale nie musicie. Dobra. Let's go. Pyk, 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 wal się. Dobra. O panie, ale wybicie, ale z nią będzie teraz łatwo. Ja już ją rozbroiłem. O Jezus Maria! Co taka agresywna? Dobra, tak się ba... Aj, obok mojego miecza, obok! Zaraz obok. Ja już tu tam miałem rękę, ale... Wow, wal się. Dobra. Nie! <laughs> Dobra. Stop, piłka. Tak! Biegła! Kurde! No nie. Tak! Od słupka! Jest! Było blisko gola, ale ja pierniczę, jak ja tam nie dołożyłem tej ręki. Gol! Niemożliwe, ja z nią remisuję. Ja strzeliłem gola z zamrożonej piłki, no. <laughs> Łatwiej się nie dało, ale jest gol. Nieważne jaki, ważne, że jest. Jest! Skierowałem od niej piłkę idealnie, tak że nie mogła obronić. Mrożon, kurde. Jezus Maria, wybiłem z linii. Gol! Jest! Dwoma golami już wygrywamy! O Jezus Maria, nie miałem zamrożenia, ale patrz to. Pyk! Jest! 5-2! I co? I teraz ty się poddasz! Trzeci mecz. Czy będzie wygrana? Czy będzie wygrana? Uwaga, strzał, strzał, strzał. Bum. O Jezu. Jest! 6-2! 6-2! Okej, mamy oponenta, słuchajcie. Dobra, czwarty mecz z 10. On myśli, że ja jestem głupi, a ja tak naprawdę go teraz rozwalę, tylko dobitka! I gol! Dobra, tu, tu, tu. Czy będzie gol? Gol! To się nazywa, proszę państwa, skill.
Słupek! Jezu Chryste! Jest! I co? I co? Elkę mi tańczysz, co? No nie tak długo se potańczysz. Dobra, go porobię do zer! Jak? Jest! Gol! Patrzcie. Bum. Na luzie. Wow. Jak? Co tu się stało? Bum. Skierowałem idealnie w róg. To by pewnie walnęło w słupek, chociaż nie wiadomo, bo strzelił gola, prawie wyrównującego. No nie gadaj, że ja przegram. Jest. Bum. Rozproszyłem go! Tańczysz Elkę, a ja ci strzeliłem! Cyk. Nie! Nie dołożyłem tej ręki. Sytuacja stuprocentowa. A ja nie trafiłem, no bo oczywiście trafiłem prosto w niego. Proszę, gol. Mam punkt meczu. Punkt meczu, żeby był. Proszę, proszę, proszę. Miałem go porobić do zera. Ale jaki fart! Tam podczas lotu. Cyk. Gol! Jest! Czwarty mecz z 10. Lecimy na piąty! Jom. Dobra. Podanie, podanie. Gramy se na luzie, rozumiem, tak? Pyk. A taka okazja i gol! Takiej okazji się nie marnuje. Widzę, że z nim luźno. Jak ja tam nie... No, jestem czasem naprawdę... Ojejku, ojej! Gol! Zlagowało, ale jest! Gol! 2 do 1, 2 do 1, słuchajcie. Cyk! Gol! I jest... Nie! Ja pierniczę! Nie! Gol! Cyk, cyk, cyk. Luźne podania, gol! Nie. Podrzutka! Nie!
On umie takie piłki wykorzystywać. Takich piłek. Bum. O ja! Jaki wylew! Mogłem. To jest mój piąty mecz! Gol! Uwaga, let's go! Mam pasę 3 zwycięstw, co znaczy, że minimalnie 3 razy wygrałem. 3, 4. Bum. Nie! To ale spoko, z nim będzie łatwo. Bum. Gol. Nie ma. Odbitka, odbitka. Boże, Boże, Boże. Myślałem, że będzie łatwiej. Boże, kurde. Gol. Gol. Gol! Dobra, porobię go w 4 minuty. No dobra, może nie gol! I już chciałem mówić, że nie dosłownie, ale może tak być. 3, 4. Co to było? To było idealne, ale spokojnie, jestem na posterunku i gol! Gol! Jeszcze raz gol! Wreszcie! O kurde! <laughs> Wreszcie trafiłem gola! Kto to zamroził? Ja! Gol! Let's do this! Dawaj. Podaj, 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 podaj. Okej, czyli z jakontowy broń. A, łatwo. Ja, gdybym umiał strzelać, to by było łatwo. Ojejku, zwracam honor. Pięknie to strzeliłeś. Snajper. No dobrze, że się tak nazywasz, bo wysnajpiłeś mnie. Przelobowanie, Boże, prawie się skończyło. Lem! Ale to jest gol jednak dla mnie. Mam nadzieję, że mam zamrożenie, bo teraz jest! Nawet mi niepotrzebne to zamrożenie. Po co mi zamrożenie, jak zdobyłem drugiego gola? What? Up. O ja pierniczę, to... Yeah! Spokojnie, spokojnie. Jeszcze to wygramy. Jak to odkręciło? Gol! Nieważne jak to odkręciło, i tak gol. Podaj, podaj, albo strzelaj! No i mogłem tego nie mówić. Uwaga, do góry. Ja.
Mam szczęście, że miałem zamrożenie. On już myślał, że to gol. Ale nie, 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 nie tak łatwo. No, super. Yeah! 4-4. Remisujemy, panie i panowie. Wywal i gol! Nie! Jednak fajnie to obronił. Ja cię! Mogłem na teraz... On ma punkt meczu! Strzelaj. Jest! 5-5. Mam jeszcze szansę. Punkt meczu może być tylko dla jednego. Aktualnie jest taki wynik, że się go trochę obawiam. Bo jest gol, albo jednak nie ma gola. Gol! Gol i skrzynka. Super wybuch. Jaki to był mecz. Let's go, panie i panowie. Bum, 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 bum. I dupa, kurde. W ogóle nie pamiętam już, ile meczów wygrałem, a ile przegrałem, ale... A jak on ma już dwa? Jej! Mówiłem, że strzelę gola, tak? Byłem bardzo pewny siebie, to było zamierzane. Zamierzane było mu dać te dwa gole. Wszystko zrobiłem pod content, żebyście mieli więcej goli!
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Co ja zrobiłem? Tego nie odkryją naukowcy nawet w 2050, ale remisujemy! Patrzcie to. Pyk, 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 pyk. Kurde! Już nie remisujemy. Jak? Przecież ja mogłem aktualnie przegrywać i tak, ale dlaczego ja to zatrzymałem? Ja. No nie gadaj, że ostatni mecz przegram! 2-5. Nie mam prawie szans. Nie ma bata, żebym się poddał. Dobra, jak? Nie, mogłem zostawić tam inaczej rękę.
Jaki przestrzał! Wow, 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 wow! Niestety przegrałem ostatni mecz na ten odcinek, więc pa widzowie i do kiedyś.